W ostatnią niedzielę mówiłem o ostatniej kohorcie, która powstrzymuje upadek naszej cywilizacji. Także więcej można sobie zobaczyć na tym nauczaniu, ale chciałem zwrócić waszą uwagę na takie tajemnicze dwa wersety z drugiego listu do Tesalończan. Drugi rozdział, tam jest mowa o antychryście i Kościół ma wiedzieć, co powstrzymuje antychrysta. Tak to jest opisane. A wiecie, co go teraz powstrzymuje, tak iż się objawi dopiero we właściwym czasie. Albowiem tajemna moc nieprawości już działa, tajemna dopóty, dopóki ten, który teraz powstrzymuje, nie zejdzie z pola. No, więcej mówię w tym nauczaniu, ostatnia kohorta naszej cywilizacji, ale pokażę wam tutaj tylko te takie proste obserwacje, że po pierwsze to jest jako coś opisane, to co powstrzymuje, a w drugim wersecie zaraz obok jako ktoś, nie? Co go powstrzymuje? Kto go powstrzymuje? I teraz pytanie, co jest tą rzeczywistością, którą można opisać jako coś i jako ktoś? Patrząc na objawienie Nowego Testamentu, jest tylko jedna taka rzeczywistość, którą apostoł Paweł opisał najpiękniej w liście do Kolosan. Chrystus w was, nadzieja chwały. Prawdziwy Kościół Jezusa Chrystusa. W nim mieszka Jezus Chrystus jako Duch Chrystusowy, pod postacią Ducha Chrystusowego. Chrystus w nas, nadzieja chwały. To On powstrzymuje Antychrysta, ale mieszka w nas, w ciała, członkach swojego Kościoła. Zobaczcie, że rzeczywiście jest taka rzeczywistość, którą można nazwać zarówno jako coś, ale i jako ktoś. Chrystus w nas, nadzieja chwały.